Szkoda czasu marnować, bo jednak coś to nam nie pójdzie tak, jakbyśmy chcieli. Siemano wszystkim. W końcu mamy ochłodzenie pogody po wielotygodniowych upałach. I tak jak pogoda się zmieniła, tak i moje plany wędkarskie się zmieniły, bo miałem lecieć na Noord-Hollands Kanaal, tam gdzie żeśmy byli 2 tygodnie temu z Łukaszem i z Natalią, tylko kawałeczek dalej, ponieważ Pascal był tam w tym tygodniu 2 razy, jego znajomi byli, czyli miejscówka była cały tydzień, można powiedzieć, jakby nęcona, przygotowana, ale przez ten cały tydzień padły tylko 2 małe karpiki i nic więcej. Tak więc, no co, tak jak pogoda się zmieniła, mówiłem, tak i plany się zmieniły. Łukasz nie miał iść na ryby, idzie na ryby. Ja miałem jechać na Noord-Hollands Kanaal, a jadę na Amsterdam, tak więc wszystko zapowiada się pięknie i wesoło.
Tak.
Plan wygląda tak, jak już mówiłem, miałem lecieć na Noord-Hollands Kanaal sam, ale lecę z Łukaszem na Amsterdam. Woda polecona przez Paschala, ani ja tam jeszcze nie łowiłem, ani Łukasz. W życiu jeszcze nie byłem na tej wodzie, tak więc nie wiemy, co nas tam czeka. Szanse równe dla każdego, dla karpiarza klasycznego i dla karpiarza feeder metody. Zobaczymy, co nam przyniesie dzisiejsza nocka. Czas na wieczorny rekonesans, namiot, wędki są już w wodzie, na szczęście moje, bo jak zwykle ja z moim tempem i wszystkim to tak wyszło, że na styk, na styk. Jeszcze zanim to posprzątam, to będzie ciemno po prostu. Jedną wędkę mam rzuconą tutaj pod tym zwisającym drzewem, między zwisającym drzewem a tymi liliami. Na co tam mamy pływaczki 2, zestaw 360 helikopter. Drugą wędkę, środkową wędkę mam na rogu tego drzewa zwisającego, ta gałązka co tam jest. Tam mamy tam mamy morwę i pływaczka, czyli bałwanek.
I trzecią wędkę mam też na te drzewo, na ten róg, tylko tak, ja wiem, z 20 metrów w lewo. I tam mam nadzieję, że padnie duży, duży karp. Tam mam tak samo kuleczkę tonącą, morwa małża od Silesian Boilie razem z pływaczkiem, czyli bałwaneczek. Tak będzie wyglądał mój zestaw na dzień dzisiejszy. Łukasz łowi, ma jedną wędkę rzuconą tam pod tamte trzciny, pod tamtą kładką na drugą stronę. O, teraz na drugą stronę, tam ma karpiówkę, nie wiem na co tam łapie. I nawet nie powie. A drugą wędkę ma rzuconą, no dziwne, znaczy nie dziwne, no dobry pomysł. Tutaj zaraz przy brzegu, jak te lilie się kończą, zanęcił porządnie i o, widzicie, nawet tutaj o, ciągle rybka jakaś.
Cały czas ryby coraz więcej.
Tak więc mamy nadzieję, że coś nam weźmie. Jak już mówiłem, jesteśmy pierwszy raz tutaj na tej miejscówce. Woda naprawdę nam się podoba. Krótka nocka, bo tylko do 6 rano ze względu tego, że muszę iść jutro do roboty, a Łukasz tak samo nie będzie zostawał tutaj. Czyli trzeba to wszystko zwinąć i uciekać do domu, ale plan jest taki, że jutro lecimy na następną nockę, czyli dwie krótkie, szybkie nocki. Od godziny tak gdzieś 17 do 5 rano dzisiejsza, a jutrzejsza z soboty na niedzielę będzie też gdzieś tak od 17, ale już w niedzielę sobie posiedzimy troszkę dłużej, do 10 pewnie, jak się wyśpimy. I wtedy wstaniemy i pojedziemy. Tak wygląda plan i wieczorny rekonesans, a teraz widzimy się przy jakiejś rybce, mam nadzieję, w nocy i to nie jednej, żebyśmy jutro mogli tutaj wrócić po prostu z uśmiechniętą buzią i z miłymi chęciami. No i dobra, punkt 12:00, pierwsza rybka zameldowana. W sumie to tak 23:30, bo on już tak od pół godziny dobrych chłopak już tam pipczy, wisi już na haczyku, ale no dobra, chodź, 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 chodź. Chodź, chodź. No popatrz, no. O, taka
Łopata.
łopateczka od kierownika kłusownika. Dawaj buziaka. Mua. I spieprzaj. Proszę bardzo. No takie coś zapieprzył, no. By go szlak trafił. Nocka minęła. Czas i pora na nocny rekonesans. Noc żeśmy całą nie przespali, ale niestety nie przez karpie, tylko przez leszcze. Ja wyciągłem chyba z 7 czy 8 leszczy, jak nie 10. Masakra, co pół godziny miałem jakieś branie leszczy. Łukasz też tam z 3-4 leszcze wyciągnął.
No i myśleliśmy, że to byłoby tyle, ale niestety, niestety, właśnie zarąbiście. Chwileczkę przed 5:30, o 6 mieliśmy wstawać właśnie o czas, wszystko zwijamy tutaj i lecimy, ale pół godzinki temu jeszcze Łukasz miał rolkę i to był na pewno karp.
5:30. I to spory.
Spory karpik, fajny karp to był, tak więc na lewą wędkę całkowicie tam o przy tych trzcin, tak więc na pewno wrócimy dzisiaj. Czas do domu szybko po 5-6 godzinach pracy i po 8 godzinach niepobytu tutaj. Jesteśmy o godzinie 16-17 z powrotem i tym karpiom już damy popalić. Nie tym leszczom, tylko karpiom.
Lecimy, lecimy, bo czasu nie ma.
Tak jest. Zmagań ciąg dalszy. Teraz musieliśmy wziąć Natalię do pomocy, bo nie daliśmy sobie rady w nocy z tymi leszczami. <laughs> Natalia dzisiaj będzie nam robiła taki...
Odławiać leszcze.
Nie, zamęt, tak, ona będzie leszczami się zajmowała, tak po to, żeby karpie, wiesz, miały czas dla nas na kuleczki. To jest tak jak bitwa, nie?
Tak, będzie odławiać leszcze.
Taki odwrócenie uwagi, no.
Mówię, będzie leszczą.
Tak. Dobra, jesteśmy już z powrotem, wzięliśmy Natalię, lecimy z drugą nocką, mam nadzieję, że miejsce jest wolne, nikt nam nie zajął. Wszystko było fajnie ponęcone. Gdzie, co, jak łowimy, wszystko wiecie, nic się nie zmieniło. Tak więc my szybko się zbieramy i lecimy. Widzimy się, mam nadzieję, że następne spotkanie będzie z rybką, zanim... O, już! <laughs> Następne spotkanie będzie z rybką, a jak nie, to przy jakimś wieczornym rekonesansie. Rybka nie padła, więc czas i pora na wieczorny rekonesans. Wszystkie wędki w wodzie, namiot rozłożony, spanie gotowe, wszystko jest gotowe. Czas i pora, żeby złapać jakiegoś karpia. Jeśli chodzi o wędki, to nic się nie zmieniło. Jeśli chodzi o wędki, to nic się nie zmieniło. Prawa wędka jest tutaj między liliami a tymi zwisającymi drzewami, gałęziami. Środkowej wędki nie ma, czyli jednak się coś zmieniło. Lewa wędka jest tam na tego krzaczka na róg. Natalii feeder jest zaraz z boku koło mojej wędki, ta co miałem w ostatniej nocy, tam 20 metrów na lewo. Moja karpiówka z lewej strony poszła na środek, jak najdalej umiałem rzucić. Tam są takie pale, nie wiem czy widać, może widać. O, widać. Tam są, gdzie są te pale, czyli moim zdaniem łowię gdzieś mniej więcej jak się ta fala zaczyna. Jakieś 20 metrów przed palami. Tam jak się fala zaczyna, tam gdzie jest taka linia, tam gdzieś mniej więcej łowię. Łukasz ma drugą wędkę tak samo tam rzuconą, czyli żeśmy obydwoje po jednej wędce rzucili na środek. Z rana żeśmy zanęcili, zanim żeśmy pojechali do domu, więc mamy nadzieję, że może tam coś weźmie. Poza tym Tu jest jeszcze, aha, to jest ta sama karpiówka, co jest na środku i trzecia karpióweczka jest tam oczywiście pod krzaczkami, pod tymi trzcinkami, gdzie było branie. Tak więc wszystko mamy obstawione, środek, boki, brzegi, tam gdzie było branie. Tak więc czas i pora tylko, żeby karpie współpracowały, a leszcze dały spokój. Bo jak nie, no to skuter, który tam jest, to wjadę z nim z powrotem do wody, żeby te wszystkie leszcze przegonić. 21:45 i zaczynamy nocne tańce z leszczami. Pierwszy leszczyk zameldowany.
No to się taki zachował.
No, duży.
Duży karp?
Mhm. No, a co mi dzisiaj mówiłeś?
No tak, no z tym kluczem, nie? Co myślisz, że go ciąć? Ciąć to już i tak siedzi.
Siedzi, no.
Jak podciągnie, tylko wtedy.
Siedzi. Siedzi jak ten mój wczorajszy od pół godziny.
Patrz, chuj, zamknąłem wolny bieg, kurwa, ciśnie. Nie. No na pewno siedzi.
Siedzi?
Siedzi, no.
A co siedzi?
<laughs> Raczej leszcz, no kurwa, jak tak łatwo idzie, to raczej to karp nie jest. Chuj, jest tu i fajka, nie ja z 50 tak jest.
22:55 i druga sztuka już się zameldowała. Godzinka później, jak tak dalej pójdzie, to mamy
12 będzie jak nic.
do rana.
Adrian! Chodź tutaj. No chodź tu, Adrian. Czekamy na ciebie. No Adrian! No Adrian! Chodź tu. No kurwa, chodź tu!
9 rano, odjazd, rolka, wstaję, tnę i patrz, Natalia, co tam jest.
Dzień dobry.
Patrz, patrz, co mam.
Ja to
Trzymaj.
O Jeziu. Od góry będę... Już podbierałam łyskę, także wiem, wiesz?
A, damy radę, trzeba ją. Kurwa.
I bardzo dobrze takiej za to.
No i...
Wytnij to. <laughs>
Nie no, mogła nie brać, no.
No.
No łażą, kręcą się tam i teraz jest.
Ale jak ta obserwuje, <laughs> co nie? Ja już nie spałam praktycznie to jakieś pół godziny, więc...
No ale też, kurde, w końcu była troszkę spokoju, przestały te łyski ładować. Troszkę ludzie przestali ten. Cisza się zrobiła, przysnąłem, a to jeszcze ta się.
To tam sobie stoi, siedzi, ale debilki. <laughs> Ona ma fajne futerko, wiesz?
Ma fajne, ma to, ma przejebane u mnie teraz.
Nie bój się, misiu. Fajna jesteś. Dziobie?
Nie dziobiałem, podrapała mnie.
Dasz radę tak bez tego, czy ci ją przytrzymać?
O ja pierdolę.
Bardzo się biło?
No. Dobra, operacja. Operacja whisky. I plan jest taki.
Co za kurwa debilka.
Plan jest taki. Zrobimy
Cięcie haka. <laughs>
cięcie haka
Ja tutaj mam te srebrne mniejsze, jak chcesz. Się kurwa wbił.
Ale jest tak wystraszona, że się nawet nie trzęsie. Nam się strasznie trząsła, co nie?
Chuj, on jeszcze kurwa. Nie, dobra.
i wyszedł.
Super! Brawo, Adrian! To...
Uratowana. Łyska, kurka wodna przeżyła, ale nie nagrało się, bo <laughs> nie włączyłem. Na Natalię krzyczałem, że nie nagrywa, a sam nagranie nie włączyłem, jak Łukasz wypuszczał kurkę wodną. Ale w każdym bądź razie, o.
Siedzi Brygida.
O, to jest ta, co jest tam na drzewie. To jest ta, o tam, uratowana. Zdjęcie żeśmy sobie z nią zrobili. Nagrało się, jak żeśmy ją uratowali, znaczy uratowali, jak żeśmy haczyk wyciągnęli, tak więc żyje, przeżyje, przeżyła i będzie żyła.
Różniejsza tylko. <laughs>
Będzie na pewno ostrożniejsza.
Oby. No.
No i co? No taki jest to poranny rekonesans i od razu będzie zakończenie, bo już mamy 9:30, o 11:00 chcemy być w domu, tak więc my się już będziemy zwijać. Poza leszczami, trzema leszczami w nocy i łyską, kurką wodną teraz, to nic więcej się nie działo. Wczoraj były leszcze, dzisiaj były trzy, nie, wczoraj było chyba z 10 czy 8 leszczy, dzisiaj były 2 czy 3 leszcze, kurka wodna. I to wszystko, tak zakończamy nasz weekend. Jak się podobało, to łapki w górę. Łapki w górę dajcie za to, że w ogóle żeśmy kurkę wodną uratowali. Żeśmy zrobili Greenpeace'a.
Dokładnie.
Greenpeace, drapieżny karpiorz współpracuje razem z Greenpeace'em. Tak więc łapki w górę.
Dokładnie, cześć.
<laughs> My uciekamy do domu, wy się trzymajcie i do następnego.